28 sierpnia, 6:37. Ja robię drugi plac. Na pierwszym wpadło tam kilkadziesiąt groszy zaledwie. Spotkałem Piotrusia naszego i jedynego. Jakieś komary mnie tu, panie, latają. No i co? No i robię wszystko to samo jak zwykle. Nic u mnie się nie zmieniło. Biegam z wykrywaczem. Nadal nie mam natchnienia na magnes, ale przyjdzie na to czas. Szajs metalowy, grosiki, już widzę, wystaje jakiś. Jest jeden grosz i dalsze sygnały. Ktoś się grosikowo tu wysypał, widzę. Jest 5 groszy. Jeszcze jeden grosz. To jakaś trawa jest. Skąd tu trawa? Sygnał 36. Kolejne 2 grosze. Ale że oni tu trawy nawozili. Widzicie to? Pełno trawy jest. Przy samej ławeczce. No patrzcie, ile sygnałów. Coś pięknego. Ale trafiłem 10 groszy, 1 grosz. Nie no, jakaś masakra. Także widzicie. Mam ostatnio szczęście do takich depozytów. Patrz pan. I znów 1 grosz. I znów 2 grosze. No proszę, no proszę, no proszę. Ale porozrzucali. I to patrz, to jest kolejny plac, na którym tak mi ktoś rozrzuca te groszaki. To nie jest przypadek. Wtedy było na lotnisku, teraz na Strzemięcinie. Okej. Jeszcze jeden. Także garść drobniaków wpadła. No cholera, niekończąca się opowieść tu jest. Znów grosik.
I jeszcze jeden grosik. W końcu zapowiada się wyższy nominał. Chyba 50 groszy. Sygnał 23. No tak, mamy 50 groszówkę. Cóż to za dziwny sygnał 44? Szajs metalowy 10 groszy. Kolejny grosik, ale jest sygnał przepiękny. Na 5 zł. Powiedz, że to 5 zł, a nie grosz. Niestety grosz. Niestety, niestety, niestety. Ale one dają taki sam sygnał. I 5 zł, i 1 grosz. I jeszcze jedna dyszka. I tak sobie skrobię. Jeden grosik. No i na tym polega mój content w skrócie. Faktycznie. Nic ciekawego. Ej, 2 złote będą? Czy nie? Nie, nie będą. 10 groszy. Cholera jasna, no. Szajs metalowe. No dobra. Cały plac usiany drobniakami. No patrz, wyłączyłem na chwilę kamerę i znów się zaczęło. 20 groszy, 20 groszy i są dalej sygnały. Teraz będzie chyba 50 groszy, co? No pewnie. <laughs> Wow. No jest tych sygnałów tu. Po calutkim placu porozrzucane. Ja rozumiem, żeby to w jednym miejscu się ktoś wysypał, jak często bywa, ale nie. To jest po prostu chodzę i co chwilę te groszaki mi wpadają, słuchajcie. Taka ciekawostka. Dawno nie byłem na tym placu, więc zdążyli nagubić. A konkurencja tu nie zagląda, jak widzę, więc widzicie. Zrobiło się małe Eldorado. Ale przydałyby się większe nominały. A tu się nie zanosi na większe nominały. Znów będą grosze. Dwa grosiki tym razem. 27 groszy jeszcze przytulamy i idę aż policzyć, ile po tych dwóch obiektach wpadło mi drobniaków. Wyszło 2,87, ale zobaczcie w ilu monetach. Szok. Dobra, lecimy dalej. Trzeci plac to samo. Same groszaki, ale są też 20-groszówki, 10-groszówka, ale mam teraz sygnał piękny, chyba na 2 złote. No niestety nie jest to sygnał na 2 złote, jest to gówno, nawet tego nie będę podnosił, bo się zdrzaźniłem. No panie, no nie opłaca się. Trzeba kończyć tą zabawę, bo się nie opłaca. Tu musiałem przełączyć dyskryminację żelaza na C, bo bez dyskrymy to bym oszalał. Tyle sygnałów było.
Oho, chyba będzie 50 groszy w końcu, co? Tak, 50 groszy. Wspaniale. Ale jak teraz nie będzie 2 ziko, to uciekam stąd. Poważnie. No jest. Piękny sygnał. 38 łamane przez 39. W końcu. Jakiś nominał ludzki. Można sobie świat na nowo układać. Dobra. Trzeba zmykać. Plac numer 3. Zrobiony, dokończony. No i witam Was w sobotę 30 sierpnia 2025 roku. Jak sobota to Pchlitarg. To dzisiaj ma prawo się nie udać. Jest deszczowo od rana i tak ma być cały dzień. No ale zobaczymy. Jak mnie znacie już pewnie, ja się nie poddaję. Pohandlujemy. Co z tego wyjdzie, to czas pokaże. Ktoś jeszcze wpadł na tak durny pomysł, żeby tu przyjechać oprócz mnie? Widzę, że nie. Tylko ja mam takie szalone pomysły. No i dobra. Mnie to pasuje. Także widzicie. Ludzie uznali, że jak pada, to nie ma co przyjeżdżać. Trzymajcie kciuki, żeby się to mimo wszystko udało. Punkt 5:00. Ciemno jak w dupie. Pada deszcz. Ale przyjechała też pani taka. Nie widzicie jej, bo ma zgaszone już światła. Ale uwierzcie mi na słowo, że jest. Także jest nas dwoje. Ta nasza pani ma fajny taki dziwny swój zwyczaj. Ona tu przyjeżdża ze swoimi stołami, mimo że od groma tu jest pustych stołów. Mało tego, niektóre są zadaszone. Teraz pada. Ona się tutaj, podejrzewam, dzisiaj nie rozłoży, bo pada. <laughs> Taki zwyczaj przedziwaczny. Jak można? Przecież jest tyle stołów pod dachem. Wystarczy się rozłożyć, towar nie moknie. Ile razy ja tutaj w ulewę sprzedawałem. No ale ta pani woli chyba do domu pojechać, bo przecież pada. Niż się rozłożyć pod stołem z zadaszeniem. Nie wiem, dziwna fanaberia. Parę razy ją namawiałem, żeby się rozstawiała pod stołem, ale ona nigdy nie chciała. Nie wiem, o co tu chodzi. Każdy ma swojego bzika, nie? Nic mi do tego w sumie. No nie wierzę! Jednak przyszliście. <laughs> W taką pogodę. Dzień dobry, witam.
Wylezli z domu, mówię, teraz to już się nie cofamy.
No, taka pogoda, dzień dobry.
Dzień dobry. Mówię.
<laughs>
To nie tylko my wariaci.
No dokładnie, to już trójka nas jest, bo tam też pani przyjechała. No zobaczymy, no ile razy się w deszczu sprzedawało i było dobrze.
Ale patrzaj ta na to. Dostałem od Rysia byczka Fernando do mojego samochodu, bo jak wiecie, moje auto nazywa się Byczek Fernando. <laughs> Dzięki, Rychu. Wszystkie Ryśki to fajne chłopaki. O, to ten Rychu, ten łon dał mi tego byczka, patrzcie. No, nie widać go, się tak zasłonił światłem. <laughs> Aureola, o, proszę. To ten gość. Dzień dobry. On się rozkłada, ja też się rozkładam, zobaczcie. Tu już tam bajzy te nieszczęsne zawiesia. Trochę zabawek. Bucisławy. Zestaw artystyczny dla malarza, słuchajcie, jedyne 30 zł, jak za darmo. I takie tam sprzęty. Można się wykąpać, umyć sobie nóżki, trochę szkiełka. Patrzcie, ząbkowice, kora. Takie rzeczy. Jest nawet porządny kawał wazona.
Czy to jest do przypraw?
Tak, dokładnie, no. A tu będziemy rozkładać wszystko po złotówce. Jeszcze mi trochę zostało do zabawy. Powiem wam, że optymistów jest więcej niż mi się wydawało. Patrzcie, tu są ludzie, tam są ludzie, tu Sławek poluje. Nie no, jest fajnie. Myślałem, że tylko ja taki wariat, ale... Dobra, otwieramy księgowość. Panie, buty się sprzedali. Buty. I pad do gry się sprzedał. Buty się panie sprzedali za 25 zł. A pad do gry sprzedał się za 10 zł. A więc w ten przepiękny, magiczny sposób mamy już 35 zł i możemy się pakować do domu. Proszę, Rysiu uraczy nas słonikiem muzycznym. No pięknie. Ło, panie. Można się czegoś nauczyć w końcu w życiu. Wow, ja ciebie też. Dobra, panie, Mister Dario.
Na Wielkanoc jakby to już mam do jajek, nie?
Tak.
Jakby ktoś potrzebował.
I to by było na tyle. Ale patrzcie na tego gościa.
Ja!
<laughs> Tylko wiesz, że to jest...
Żółwie ninja!
On jest do góry nogami ten, wiesz, żółw ninja, nie? Dziwne to jest. Widzisz to? <laughs>
Kurde!
Co?
A teraz będzie lepiej.
Teraz ja, no teraz to patrz. O panie. <laughs> No. Budzisz postrach. Patrzcie, organizujemy walki psów, obstawiajcie. Pająk czy pies? O, żeś ty. Ten pies idzie jak taran.
Ale w bananach trzeba uważać, bo
O panie. Muszę, dystans, dystans, kurczę, muszę mu do gardła się rzucić. O panie, załatwił mnie, dobra, przegrałem. Idę się, przejdę zobaczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięciu sprzedających jest, jak na razie. Deszczyk kropi wciąż. O, tu jest szósty sprzedający. Tam jest siódmy sprzedający. Co ten nasz kolega ma tutaj ciekawego?
Stronę, ja gadałem.
Ile za to?
Za to?
O, o panie, drogo.
35.
Odwrotnie stało. <laughs> No.
Odwrotnie?
Za tą kamionkę? 15? No dobra cena. Kupuj.
No, mogę ci przywieźć taki większy.
Przyjdzie, przywieź. Ile wlezie? Biorę wszystkie. Poważnie mówię. U mnie zawsze się sprzedają te kamionki. Co miałem, to sprzedałem.
Bo większe, nie?
Tak. Ja miałem i mniejsze, i większe, takie na smalec, nie? O, patrz, i ceny dobre pan ma.
A tu książki myślałem, że...
Widzisz.
Książki, niestety puste znalazłem.
Tara za 25 zł. Można zagrać na niej, można uprać na niej. Wszystko można. Radio Unitra czy nie? Śnieżka, Diora, u panie. A ile za te radio?
No już mówi, że nie działa.
No ja wiem, ale ile?
Darek naprawi.
A to do kominka, ja widzę.
Na radio 4, bo nie działa.
Ale 4 co?
Do kominka.
4 dychy.
O, myślałem, że 4 złote. <laughs> O, pan, wykopki, pan też biega, widzę, z wykrywką.
O. Nie, to jest znajdka.
Nie? No tak, wykopki.
W sensie, ja też mieszkania czyszczę,
To ja patrzyłem już w zeszłym tygodniu.
Aha, w ten sposób, nie?
piwnice, takie rzeczy i to jest znajdka z piwnicy, nie?
No proszę, no to piękna znajdka, dawaj, dawaj. Oglądaj pan.
Proszę patrzę.
Mundurowy Prusak.
To się zna, niech bierze.
Coś to musiał wykopać, no bo wszystko wykopki.
No tak, no. To wszystko to są wykopki, pewnie, że tak.
No, kula nawet.
Kopało się w życiu, coś się kurczę, wiesz.
Muchy do miodu.
Tak. Muchy to do czego innego lecą. Ja tylko tyle biorę, jakby co, jak się dogadamy oczywiście, nie?
Dogadamy się, dogadamy.
No i my tu sobie tak siedzimy przy pięknej pogodzie. Pada deszcz, jak należy. A Marta szaleje, już kupiła torbę zakupów, ale dalej robi zakupy, tak jak lubię. O, zobacz, sztuczne zęby. Wampirze. Nieużywane. <laughs>
Przypomina mi się moja wizyta u dentysty.
O, poznajecie tego pana?
Dzień dobry.
Dzień dobry panu. Cześć Mareczku.
Zaproszenie dostałem, to przyjechałem.
Tak. Bardzo dobrze.
No.
Tak trzeba żyć. Tu z Markiem sobie gadamy o wypadkach lotniczych, ale tu kolega przywiózł, zobaczcie, słuchajcie, jakieś skarby, nie?
O! Trzeba uważać, żeby nie wypadło.
Dobra, to ja później będę.
Położyć na płasko i...
Dobra, słuchajcie, razem się dobierzmy do tego, bo tutaj kolega Aleksander przyniósł mi towaru. Ale jak to się otwiera, panie? Jak to się otwiera teraz? Walizka pełna skarbów. Uhuhu, panie, roślinki są. O, sztuczne roślinki. Słuchaj, które? Słuchaj, po 3 zł za sztukę, wiesz? To są kora, wiesz? No. Patrzcie, takie kompozycje kwiatowe. Widziały takie rzeczy? Takie kompozycje kwiatowe. Co bierzesz talerzyki, Aneczko?
4, patrzę ile, jakie one wyglądają.
10 jest ich, takie same są.
5. Ten jest trochę inny.
Eryka Trzewik-Drozd, kora.
Patrzę, jest jakiś taki są, czy nie?
No, to nie wiem, jak tam chcesz. Ram, pam, pam. Sam jeszcze nie wiem, co to jest, panie.
Torba dojechała?
Tak, dojechały towary, panie, nowe.
Ale tu na mokre wyrzucam.
Dobrze, to mój problem, panie.
Gdzie dobrze, wcale nie dobrze.
Co pan się sadzisz do mnie?
Jaki twój problem? Jak mówię, że nie, to nie.
6, 18, 15 może być?
Może być, proszę pani.
Może być, dobra.
O panie, jakie piękne kurki.
A ja je miałam kiedyś, wiesz, tak mam sentyment.
No, ja wiem. Też miałem, ale nie mam sentymentów.
To ich nie miał.
Tak, dokładnie.
Ty nie możesz mieć sentymentu, bo byś się, wiesz, zapylił całkiem.
Nie, ja nie mogę, bo dokładnie, już bym nie miał, wiesz, gdzie mieszkać teraz.
Ale tak.
Bo bym samym... Ale piękne rzeczy, panie, baranek Boży.
Te szmaty to tam powyrzucasz, nie?
Czekaj.
Dobra, spoko, nie patrz na to.
Jeszcze się nie wiem, dlatego tu są serwety jeszcze, to możesz to sprzedać.
Nie patrz na to, tak, dokładnie.
Czerwone, bo ja czerwonego akurat mi tam chyba nie pasuje.
Wszystko się sprzeda. Wszystko się sprzeda, panie. A to co to za drapak jest, panie?
Proszę bardzo. I tu piątkę mam.
Poczekaj. Dobra, poczekaj. Jezu, dziewczyno, czy ja będę miał w ogóle
Tak.
Żeby nie
To już ci tak robię łatwiej.
dla ciebie wydać?
pozbijały.
Niby łatwiej, a jednak trudniej.
No.
Wiesz co?
Tak.
O, w dupę. Nie, no nie będę miał, nie.
Nie masz też?
Macie 5 dych rozmienić może przypadkiem?
O nie.
Rysiu, masz 50 zł rozmienić? Poratuj człowieku, bo...
No. Piątkę ci dam.
Dobra.
Tak.
Weź poratuj, kurczę.
No jeszcze takie były te wazoniki.
Fajne, no.
Jeden mamy, ale...
Nie mam, Darek, nie mam, patrz.
Ja pierdzielę. Mareczku, miałbyś 50 zł rozmienić?
Słuchaj, ja jestem trochę innego charakteru niż ty.
Aha. Znów obraża, kurczę, już mi dokucza.
Oczywiście, że tak. Nie no, chcę od niego kupić, a on mi taką cenę zaporową postawił, że aż strach.
No to, ale proponuj swoją cenę. No to, ale co, nie umiesz się targować? Czy jak, nagle?
Nie. Nie, bo jeżeli proszę o zrobienie dobrej ceny, to proszę tak może być? Czy jeszcze drobniej?
Nie, może być, nie?
Może być, dziękujemy pięknie.
Tak. Dyszkę dla ciebie.
A 50 zł to dobra cena?
Tak. O, dziękuję ślicznie.
Dziękuję pięknie. Czy 50 zł to dobra cena?
Czy nie?
Ale z walizką czy bez?
Z walizką.
Ale to musisz to zabrać.
Dobrze, z walizką.
To resztę.
Widzisz? I z walizką nawet, panie.
Widzisz? No.
A teraz jest pan zadowolony?
Panie Darku, jest pan najlepszym handlarzem na tej giełdzie tutaj. Najlepszym. Na tej ziemi.
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze, głośno odpowiedziane, dobitnie, żeby to by wybrzmiało, tak?
Najlepszym handlarzem w Grudziądzu
No dzisiaj będzie
O, tak, właśnie.
i w całej galaktyce.
zabawa. Będzie zabawa dzisiaj, nie?
Dokładnie, o, proszę.
Nie.
I pan Mareczek kupił sobie
Nie, zaczynam naukę na Hot Wheelsach.
Aha.
piękną. Proszę bardzo, dziękuję za uwagę. O.
O.
Ale sobie zaskarbił Marek.
O, jeszcze z walizeczką.
O.
To za walizkę.
Cóż to jest? Nie, daj spokój. Dziękuję bardzo.
To jest taki zwykły, zupełnie zwykły, nie?
Ja rozumiem, bardzo zwykły. Ja też jestem zwykły. Fajno, no.
Ty jesteś zwykły.
Tak, no nie, no przepraszam, jestem niezwykły.
On jest zwykły, niezwykły.
Niezwykły.
Tak.
Dzięki, Darku, wtedy miłego dnia.
Dzięki piękne, no, papaski, no trzymaj się.
Do zobaczenia, Paweł.
Ja pindole, teraz już 600 zł wydałem dzisiaj.
Co ty gadasz? To co żeś ty nakupował?
No żebyście przyjeżdżali jeszcze, jak ja nie przyjeżdżam, to żebyście wy przyjeżdżali na Pchlitarg.
No tak. Dokładnie.
Nie no, trochę samochodzików kupiłem, tam talerz, taką skórę starą. Ze starego szałasu.
Czyli inwestujesz.
Tak, bo dzisiaj idę do piwnicy. Dzisiaj idę do piwnicy, będę przygotowywał graty na jutro na Pakość.
O, a żeś wymyślił. A gdzie to jest ta pakość w ogóle?
Na wysokości Inowrocławia pod Bydgoszczą.
Aha.
120 km. Tam byłem miesiąc temu.
I co tam jest takiego się dzieje? Co, jakaś impreza cykliczna, czy jak?
Pchlitarg w Pakości.
O, kurczę.
Raz w miesiącu, tak jak Kwidzyn, ostatnia niedziela, taki Pakość, nie?
No. I co? Zadowolony stamtąd wracasz zawsze?
To znaczy ostatnio była gorsza pogoda niż tutaj i poszedłem sobie na rybkę, zjadłem, nawet mi zasmakowała, ale z panią się umówiłem, że następną jak będzie robiła, to ja jej powiem, jak ma zrobić, nie?
O, proszę. <laughs> Taki kustosz, smakosz. Idę zobaczyć, co tamtego, bo ja jestem ciekaw, co oni mi tam tutaj nadawali, Marku.
Ja też zobaczę.
No to zapraszam. O, panie. Marta, mam nowy towar, chodź tu, dziewczyno. Chodź, dziewczyno, chodź. <laughs> Tylko Biedronka nie ma ogonka, ma za to piegi od słonka.
Ale fajne Biedronki.
Fajne rzeczy, nie? Zobacz, kurczę. Piękne rzeczy. Panie rzeczy, jakie piękne rzeczy. Biedroneczki po złotówce, nie? Dla ciebie. Ale zobacz, jeszcze zobacz, jakie piękne te.
A tu Biedronkę od razu do koszyka, bo on zapomni później.
Patrz, jakie piękne. Koszyk to 5 zł, proszę pani. Ej, zobacz, ale fajne te są też.
A tą zawieszkę masz ode mnie?
Jaką? Mam od ciebie, mam. Tak. Patrz, zobacz, ale spójrz na to.
O, biorę.
Piękna rzecz. A to bierzesz czy nie?
Oglądałem jego filmiki. Tak, już mówił.
Tak, widział.
Tak?
Już się pochwalił.
Mają wzięcie.
To też po złotóweczce będzie, nie?
Mają wzięcie. To biorę to.
I z talerzykami, nie? Zobacz, hej, po złotóweczce z talerzykami. Chcesz?
O, biorę.
Nowy asortyment.
A wiedziałam, że ta pani...
<laughs> Tak.
Biorę.
Ja jeszcze mam w domu takie, ale kurczę, jak to, ale tu trochę uszczerbione.
No.
Kilka jak.
To się zaleje.
To uszczerbione to kurczę.
Chce pani? Mogę przynieść następny raz.
Uszczerbione to nie.
No
Uszczerbione to...
To można
właśnie.
Uszczerbione to nie.
wyszlifować.
<laughs>
Dlatego tak nie
Szkło się szlifuje, nie? No to...
Mhm.
przynosiłam, bo mówię...
Ale fajna świeczka, tylko tutaj masz brak.
Dlatego mówię, takie braki mają to tak nie warto.
Takie piękne rzeczy. O, fajny. Designerski taki.
No to wtedy też patrzą, nie?
Zobacz jaki designerski wazonik.
I to ja staram się, żeby takie było jak
No tamten fajny jest taka kula, nie?
<laughs> Jaki kaczor.
Pieprzniczka.
No nie, no to jest mistrzostwo, nie?
Uszczerbione i ja nie wiedziałam, czy brać to, czy nie.
<laughs> Ty, no widziałaś takie rzeczy? Kaczor z dupy mu wiesz.
Pieprz leci.
Sypie się.
<laughs> Masakra.
Uważaj, ostrożnie.
Śmieszne, no. Fajne, fajne rzeczy.
No mówię, bo ona dużo miała uszczerbionych, ta babka też.
Ale to jest ładne.
No, fajne. No.
Zalane, zobacz.
Podoba się to, proszę się częstować.
Bibelot, no typowy bibelot.
Pieprz pierdol.
Można tam włożyć albo zdjęcie, albo czy coś.
Nie, albo tutaj jakieś zdjęcie, karteczkę wkładasz i ten, nie?
Dokładnie.
Kogoś ukochanego.
O, to jaka o, panie, to nie są tanie rzeczy.
O, panie! I to śniegiem zalane.
Śliczność. Nie wiem, chyba tak. Czy skarbonka? Nie, to nie jest skarbonka.
To jest ten. Światełko się wkłada.
Światełko, piękna rzecz. 10 złotych.
Darek się tak zdziwił, że mu gały wypadły.
Nie.
Wypadło z jakiegoś tego daszka.
No, nie dokuczaj pan. Patrzcie, tyle towaru, że aż miegały na wierzch wyleźli. Jak cycki wygląda.
Wypadło chyba z jakiegoś tego, może.
Nie no, to musiało wypaść chyba.
Oj, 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 oj.
O, pan. Doniczka. Ła, no piękne.
No do kompletu.
No, piękne rzeczy.
Następny.
Patrzcie, to jest taki kominek. Zobacz, jakie piękne rzeczy. Zobacz, jakie śliczności.
Tylko że gdzie mam tu świeczkę włożyć? Bo tu mi się nie zmieści świeczka.
Ale tutaj ci się zmieści.
A tu tak.
No. Nie no, patrzcie, kurczę, ale mi to rozpieszczają te ludzie.
Gdańsk to nie jest, to jest...
Ale fajne, ty, uuu.
Ja się śmieję, ale że...
Ale mogłoby być, że...
Ty weź tu przejrzyj, bo że kasa jest.
Fechman.
Ale to naprawdę trzeba
Jo, kasy! To ja
<laughs>
sprawdzić.
podłogi nawet zrywaliśmy, nie?
Złoto.
Czy kasy nie ma, nie? Kumpel mówi, odkręcaj żarówki, bo babki miały kurwa
Piękna rzecz, nie?
No biorę to, biorę.
pochowane w żarówkach.
5 złotych.
Przejść tam po ścianach.
Pięć tych, mówi, jak jest żyrandol i jest pięć żarówek, a jedna nie pali, to w tej, co nie pali, to kasa jest
Ale wam powiem, że tak, kasa.
Trzymaj, trzymaj.
schowana, nie? Kurwa.
<laughs> Dobra.
Trzymaj.
Masz tu cały taki ten.
Dobra, dobra. Trzymam, trzymam.
To ja to biorę.
O, ale piękne, zobacz. Dobra. Piękne rzeczy, dziewczyno. Jakie to są piękne rzeczy.
O, dobrze to pomyśl.
To ja chyba też wezmę.
Czym ja sobie
Ja za tą laleczkę.
Zapakowane, patrz.
zasłużyłem na taki... Przepraszam pana,
Zobacz, jak wszystko
Jak
przepraszam,
jak
się jest dobrym
przepraszam.
masz wszystko zapakowane, nie?
człowiekiem, to
Tak.
Widziałeś?
zobacz.
Tutaj?
To ludzie przynoszą.
Więcej ręc.
Zobacz, co on dostaje. To jest dobry człowiek.
O, ukulele.
Za laleczkę.
O, dziękuję, dziękuję.
Patrz, kasę mu przynoszą.
Widzisz, Boże, z każdej strony, patrz, Jezus, ja oszaleję po prostu.
No, kasę przynoszą, walizki dostajesz.
Tak się ludzie bogacą, tak rodzą się fortuny.
Tak.
To chyba jest na telefon, nie?
Tak.
Fajne, nie?
Mhm.
O, chochla srebrna, panie. Świeczka. O, co tu jest?
Ale to jest takie tam też nie.
Spokojnie, nie patrz na to.
Kurde, ten jeszcze dwa takie są wazony właśnie te okrągłe, ale one
Mówię, że
O, też fajne,
uszczerbione.
trzeba ten wyszlifować.
też fajne. To Marta weźmie.
Może
No to się chyba jakiś podgrzewa, coś jeszcze powinien być dzbanek jakiś do tego.
Tak, tak. Tak.
Poczekaj. O. Marta, zobacz, też kolejna piękna rzecz dla ciebie. Halo, juhu. Też taka, zobacz.
Marta, to sukienka dla ciebie, zobacz.
O! Akurat dzisiaj mam dzień działkowca na 17.
<laughs> O, to jak znalazł. To możesz przymierzyć.
Już jest.
Oj, oj, oj.
A, piękne rzecz.
No nie
Do
Piękne.
wiem,
kompletu.
Jest ten drogi, no.
delikatnie staraliśmy się pakować, żeby nie
A ja sobie
Dokładnie.
pozbijało się, bo to
ten jeden też zostawiłam, nie? Tylko ten prosty.
Mhm.
pięknie.
Dziękuję pięknie. No i super. Wow. Idę pozapisywać, bo...
Chodź ty muś.
To weź sobie ją tam. Już za darmo sobie ją weź. No cześć, taka śliczna psinka jestem, haj.
Dobry na tą pogodę.
No taka śliczna psineczka.
Brudzący.
Ale nie, jak się ubrudzi, to moment to spływa po niej.
No to... <laughs>
No.
Akurat nie
Ona sama się
Samojed, piękny
przyjmuje brudu.
sobie.
samojed.
Samojed.
No, wspaniały. No i fajno, słuchajcie, dużo się rzeczy sprzedało. Praktycznie jeden stół zlikwidowałem. Tych po złotówce też już fajnie ubyło. Księgowość się zgadza, więc jest dobrze. A będzie jeszcze lepiej. Zobaczcie, odwiedzili mnie widzowie. Można pomachać do moich widzów. <laughs> Witamy.
Hello?
No, a ja się właśnie zwijam. Zarobiłem tyle, że mnie się pieniędzy nie mieszczą.
No pewnie.
No. Tak.
Trzeba iść układać sobie życie.
Otóż to, na nowo, nie?
<laughs> Tak mi się podoba.
<laughs> Super. Dochodzi 11. Ja już spakowany, zobaczcie. Nic nie zostało. Tam zostawiam gratis. Zarobiłem, jestem zadowolony. Parę stówek przytulene, czyli tak jak lubię. Zapytacie, dlaczego tu jest tak pusto? No nie dlatego, że padało, a tylko dlatego, że dzisiaj w Grudziądzu jest impreza. Zakończenie lata z radiem. Będzie mega potężna impra. Większość ludzi już tam poleciała, bo to chyba o 12 się zaczyna. No nieważne.
Poszedłbym tam z kamerą, ale nienawidzę takich spędów ludzkich. Źle bym się tam czuł, a więc nie pójdę tam z kamerą. Wolę, jak wiecie, kameralnie, gdzieś nad wodą i tak dalej. Właśnie muszę wrócić do tego magnesu. Obiecuję, obiecuję i jeszcze nie dotarłem na ten magnes. No ale przyjdzie na to czas. Poniatowskiego 44 w Grudziądzu. A więc co? Zarobiłem, to teraz musimy trochę wydać. Tak by wypadało. O, towar spakowany. Trzeba dorzucić zakupy. Opa. A z ciekawostek taka rzecz, patrzcie, nie ma gdzie parkować aut, bo stoją wraki. Widzicie, jak jest wrośnięty? Taka Honda tu stała kilka miesięcy. Jeszcze 3 albo 4 takie stoją. Straż Miejska w końcu się za to wzięła. Zobaczcie. Heh, na ręcznym jest chyba, co? Wow. No ale tego jeszcze nie grali. Zobaczcie, wychodzę, a na klatce takiej coś. Ludzie, naprawdę? Jakiś kundel nasrał. Ja pierdzielę, po prostu nie wierzę w to.